Ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo. Nakeera enkya neeraba entumbwe, ne ŋŋenda ku shule okusoma. Ku shule eyo waliyo ebisanyusa, nga sinasanyuka abazadde banfaako. Nakeera enkya neeraaba entumbwe, ne ŋŋenda ku shule okusoma. Ku shule eyo waliyo ebisanyusa, nga sinasanyuka abazadde banfaako. Ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo.
Ono ne ŋŋende Kampala, ye obulamu nze mbeewo.
Kampala ewo
Nali kato nga si bingi bye mmanyi, nesanga mu City Street kwe nsula.
byemmanyi. Ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo. Embeera ya city mwattu nga terojeka, wekonera sadde oluusi okugibeereramu, oyiiya nnyo by'oyiiya bikuyiiya, okwesanga nga gwe future tolina. Embeera ya city mwattu nga terojeka, wekonera sadde oluusi okugisobola, oyiiya nnyo by'oyiiya bikuyiiya, okwesanga nga gwe future tolina. Ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo. Ze nebaza nnyo ba uncle e Namugongo, ku Don Bosco kukamu emulawa, Father Richard Mungu akuwangaze, wanunula nnyo watolize sandibaddewo. Ze nebaza nnyo ba uncle e Namugongo, ku Don Bosco kukamu emulawa, Father Richard Mungu akuwangaze, wanunula nnyo watolize sandibaddewo. Ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nga nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, ze mwankwatako banange nzikirira, ze mwankwatako banange mbebaza nnyo, mbebaza nnyo, nga nzikirira, nga nzikirira, mbebaza nnyo, mbebaza nnyo, nga nzikirira, Banange mbebaza nnyo.
To był materiał filmowy, który przygotowany został podczas ostatnich białostockich spotkań właśnie młodzieży z Czarnego Lądu, z Afryki. Młodzi, młodzi Ugandyjczycy, którzy przyjechali do nas z Namugongo, z bardzo znaczącej dla historii Kościoła i dla Kościoła w ogóle powszechnego miejscowości. Może zanim przejdziemy do opowiadania i dzielenia się wrażeniami pobytu młodych tutaj w Polsce, może kilka słów księże, księże Ryszardzie o tej miejscowości.
Miejscowość Namugongo jest bardzo ważna w historii Kościoła ugandyjskiego. Generalnie było to miejsce straceń. Ci, którzy byli osądzeni na śmierć, Namugongo właśnie było tym miejscem, które, które przeznaczone było do egzekucji, a w, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku było to miejsce również męczeństwa dwudziestu dwóch męczenników Ugandy, którzy ponieśli śmierć za wiarę, ze względu na to, że wybrali sobie innego króla, któremu mieli służyć Chrystusa. I do dzisiaj, trzeciego czerwca, uroczystości odbywają się właśnie w Namugongo ku czci naszych dwudziestu dwóch męczenników i również nasza, nasza misja położona jest w tymże miejscu, powiedzieć można, na Świętej Ziemi.
Może jeszcze kilka słów o samej Ugandzie. Jak to jest duży kraj, jaka jest jego struktura administracyjna i kościelna, żeby nam przybliżyć troszeczkę.
Uganda jako taka jest, ja bym powiedział, jedna trzecia powierzchni Polski. Miejsc, kraj mały, aczkolwiek bardzo zróżnicowany pod względem i językowym, i kulturowym. Ludzie żyją w spokoju i w, i w zgodzie. Trochę mieliśmy wojny domowej na północy, wiem, że to była tylko północ dotknięta. Państwo jako takie jest rządzone przez prezydenta, który praktycznie jest wszystkim, jak w większości krajów afrykańskich. Ale powiedzieć należy, że po ostatnim przewrocie w osiemdziesiątym szóstym roku kraj rozwijał się i to rozwijał się pomyślnie na samym początku. Może teraz trochę zeszli z tego nurtu wspomagania wszystkich ludzi, zarówno bogatych, biednych i tą budowania klasy przejściowej, tej średniej klasy, której, której brakuje. I może tu problem się pojawił dzieci ulicy też, ale o tym pewnie później. Natomiast jeżeli chodzi o struktury kościelne, mamy dziewiętnaście diecezji, a w dwóch tylko nam zostało jeszcze biskupów, którzy są pochodzenia europejskiego. Natomiast pozostałe diecezje są już biskupi lokalni, tubylcy. I Kościół jest zorganizowany bardzo dobrze. Większość Ugandyjczyków to katolicy, około czterdzieści procent, dwadzieścia siedem procent Anglikanie, protestanci i później siedemnaście procent muzułmanie.
A samo Namugongo, jaką odgrywa rolę w strukturze państwa? To jest duże miasto
Namugongo jest to wioska. No nie odgrywa praktycznie żadnej roli w strukturze państwa, tylko kiedy dochodzimy powiedzmy do trzeciego czerwca, to jest miejsce, które jest, jest głośne, miejsce, które staje się ponownie znane. Nie ma jeszcze w Ugandzie rozwiniętego tego kultu pielgrzymek całorocznych,
ruchu pielgrzymkowego.
ruchu pielgrzymkowego i powiedzmy przy, przyjeżdżania i odwiedzania tego miejsca, które jest świętym dla, dla wielu. Są pielgrzymki, które idą na trzeciego czerwca z Kenii, z Tanzanii, przyjeżdżają również i z, ze Stanów Zjednoczonych, z Europy. Ale ten całoroczny kult świętych, żeby był widoczny i odczuwalny, jeszcze tego brakuje.
Wiemy już, kil-, mamy kilka informacji na temat Ugandy, na temat Ugandy i samego Namugongo. Bardzo dziękujemy księdzu Ryszardowi Józwiakowi, który od y, trzech lat jest w Namugongo, a od dwudziestu lat na misjach, tak? W A-, dwudziestu dwóch w Afryce czy gdzieś jeszcze?
dwudziestu dwóch. W Afryce cały czas.
Co jest charakterystycznego w tym kontynencie?
To piękno tego kontynentu, różnorodność. A jak ktoś kiedyś powiedział, że jadąc do Afryki, w Afryce człowiek się zakochuje i to jest prawda. Trudno stamtąd wyjechać i trudno tam nie powracać.
Po Panu Bogu kolejna miłość, tak?
Tak.
Posłuchajmy więc też i opinii młodych Ugandyjczyków, którzy od kilku tygodni goszczą w Polsce. Dziś, przypomnijmy, przyjechali do nas do Torunia. Kto będzie z kolegów odpowiadał
Edward.
i opowiadał?
Nze
Będzie mówił Edward.
ndi musanyufu okuba nga ntudde wano wendi n'okuba nga ndi mwene ensi, kubanga si kyangu okujja mu nsi ng'eno.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem przyjechać do Polski. Nigdy nie było to ani moim marzeniem, ani w myślach mi nie przeszło, że mogę pojechać do tak odległego kraju i zapoznać się z czymś tak bardzo różnym od mojego kraju, jakim jest Uganda.
Twali eyo e Namugongo gye tubeera we batuyambira nga mu by'okusoma, ku kyokulya bye twali tutalina, ne batugamba nti tugenda kujja okwebaza abatuyamba okutuwa obuyambi n'okulaba abantu ab'enjawulo be tutamanyi.
Tak jak zawsze żyliśmy, rozwijaliśmy się, uczyliśmy się, jedliśmy, graliśmy w piłkę w Namugongo, aż przyszedł ten moment, kiedy dowiedzieliśmy się, że mamy pojechać do Polski, podziękować tym, którzy nam pomagają, abyśmy się uczyli, abyśmy mieli co zjeść, abyśmy mieli gdzie mieszkać.
Nze ku lwange bwe nawulira nti no kwendi ku abo, nali musanyufu okugendako mu nsi endala.
Kiedy zobaczyłem, że jestem na liście, radość mnie rozparła i zacząłem krzyczeć, klaskać, śmiać się.
Na twajja muno naye abantu abamu baali tebalabanga, naddala abaana abato abali mu myaka nga mwenda, kkumi, baali tebalabanga ku muddugavu.
Kiedy przyjechaliśmy do Polski, zaskoczyło mnie jedno. Ma dzieci dziewięcio-, ośmioletnie, dziesięcioletnie, a kiedy przychodziły, niektóre się bały, niektóre dotykały, czy nie jesteśmy pomurzeni, tak jakby nigdy nie widzieli czarnego.
Abaana abamu baalinga basanyufu okutulaba, abalala nga batutya ne kati kubanga baali tebamanyi, baali tebalabanga ku muddugavu nga balabye kkala endala gye batalabangako.
Ale tak jak wspomniałem, że niektórzy się bali, niektórzy się radowali, przychodzili, dotykali, ale w krótkim czasie te, powiedzmy, lody jakieś, które dzieliły nas, roztopiły się i staliśmy się przyjaciółmi.
Tukola ebintu olumu nga tutuuse awantu ne tuperforminga nga wano we tuva okukola, ne tukola acrobatic, ne tuzina ennyimba ez'ewaffe eza culture dance nga bwe tuva okukola kati, abantu ne basanyuka nnyo ne bataagala tuveewo awo wennyini, baagala tuddemu era tukole ng'era bwe tuva okukola awo kubanga babeera basanyufu.
Co mnie cieszy, to jedna rzecz, że gdziekolwiek jesteśmy, cokolwiek pokazujemy, czy akrobatyczne figury, czy taniec, czy śpiew, a ludzie bardzo się cieszą, ludzie nas przyjmują z entuzjazmem i nie chcą, żebyśmy schodzili ze sceny, byśmy kontynuowali. To jest piękne.
Nze era ndi musanyufu okubanga twajja mu nsi emanyi Katonda era ensi emanyi eddiini.
Cieszy mnie następna rzecz bardzo, to ta, że przyjechałem do kraju, który kocha bardzo Pana Boga, kraju, który rozumie swoją wiarę, kraju, który Pana Boga się ani nie boi, ani nie wstydzi. Może dlatego, że w niedzielę widzą bardzo dużo ludzi i na mszach, jak jesteśmy, mamy animację, to wtedy się pytają na każdej mszy, czy to ci sami ludzie przychodzą na mszę, czy to są inni. Mówię, że to są inni. Dla nich jest to zaskoczenie.
Edward, bardzo, bardzo wielkie dzięki i wielkie brawa. Ja z tego, co zrozum- znaczy zrozumiałem, nie rozumiałem, to nie był język angielski.
To był język Luganda, lokalny język, którym się posługujemy.
Księże Ryszardzie. Dużo języków jest na terenie Ugandy?
To znaczy na terenie Ugandy kraj mały, ale jest języków około czterdziestu dwóch, z tym, że one są zgrupowane w siedmiu językach, w których ludzie mogą się porozumiewać z różnych części.
Czyli ile ksiądz już zna tych języków?
To znaczy ja nie znam <laughs> języków, ja, się, ja umiem jeden tylko, język Luganda, którym się posługuję, bo praktycznie pracowałem w tym rejonie języka Luganda. Może przez sześć lat pracowałem w, w rejonie języka, gdzie Józef mieszka, Lusoga, ale one są tak zbliżone, że rozumieliśmy się bardzo dobrze, także nie było potrzeby nauki nowego języka.
A Józef jest pierwszy raz w Polsce?
Tak.
Jakie są jego wrażenia?
What are your, uh, your experience uh, being in Poland?
Um, everything is quite new because uh, most of the things uh, that I've, I'm seeing and uh, actually I'm observing, some of them I had just read about, some of them I had them from Father Richard, first from other priests from Poland who I, whom I had contact with. But um, so when I come here, it's quite um, real that whatever I was hearing about is, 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 um, is, is really there. For example, um, talking about the, the, the way the people go and pray, the, the, their um, attitude towards God and the fact that they practice their religion is something that I liked and uh, that I've experienced in here, here in Poland.
Wszystko dla niego jest nowe. Miał kontakt z polskimi salezjanami, którzy pracowali w Ugandzie, którzy opowiadali o Polsce, także to był te, dla niego taki um, sprawdzenie, czy to, co myśmy mówili, czy, czy było słuszne. No i tu się przekonał, że rzeczywiście jest i powtórzył to samo, co Edward mówił, że a, z zaskoczeniem dla niego jest i jakimś wielkim świadectwem a dużo ludzi w kościele, szczególnie w niedzielę, kiedy jesteśmy na animacjach i to są tłumy, że ludzie żyją wiarą i, i praktykują ją na co dzień.
Yeah, and perhaps uh, the other challenging experience is about the weather, which was <laughs> so cold a few days ago. It was very cold and we would really like to stay indoors, but again, you have to go out and do something and meet people. But of course, uh, when you go out and you meet people who are putting on smiling faces and are receptive, and I mean, that one also could encourage us, and to me particularly, and it would help me do what I'm expected to do, because um, the, the people are really um, happy to see us. So that is something that I liked.
Inną rzeczą to mimo, iż przez ostatnie dwa tygodnie mieli dość bolesne doświadczenie pogody, bardzo zimno i deszczowo, to mówi, że ludzie, z którymi się spotykali, którzy tak jakby pragnęli tego spotkania, przychodzili z roześmiani, mimo że byli ciepło ubrani, ale ten śmiech, ta, ta pogoda ducha, kiedy przychodzili do nich, dodawał mi również trochę ciepła i, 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 to, i to go właśnie budowało, że, że ludzie przychodzili z taką otwartością i akceptacją właśnie ich wszystkich.
Wiemy mniej więcej, co młodzi Ugandyjczycy myślą o Polsce i jak Polskę, Polaków i Kościół w Polsce odbierają, a jak Ugandę widzi pani Agnieszka i Namugongo, do którego trafiła jako wolontariusz?
Uganda, jak już tu ksiądz Ryszard powiedział, jest bardzo zróżnicowana. Ja poznałam Ugandę od strony tego miejsca, gdzie chłopcy mieszkają, więc jest to pewne zawężone społeczeństwo. Na pewno są bardzo otwarci i bardzo wdzięczni za to, co się robi. Od rana, wieczora, od rana do wieczora ym, prowadziliśmy różne zajęcia i aktywności z chłopcami. Fizycznie można było być zmęczonym, ale ich wdzięczność dawała tyle siły, że dało radę do, do końca, do wieczora. Także na pewno ta wdzięczność. Naszym zadaniem jako wolontariuszy jest przede wszystkim obecność z nimi, więc też poznawanie tego, co robią każdego dnia i, i towarzyszenie im w, w każdej minucie, w, czy to w pracy w ogrodzie, czy podczas zabaw z piłką, czy podczas, czy podczas nauki.
A coś, co zaskoczyło? Z jakimi wyobrażeniami pani wyjeżdżała do Afryki i to, co pani zobaczyła? Były jakieś zderzenia, niezgodności z wyobrażeniami, z tą teorią również, z którą zapoznawała się pani w Polsce?
Znaczy ja byłam otwarta na to, co tam będzie, także starałam się nie nastawiać. Nie wiedziałam o tym, że jest czerwona ziemia, to mnie zaskoczyło na pewno, i że jest wilgotne powietrze, to na początku. Potem z biegiem czasu, kiedy poznawałam chłopców i To na pewno to, że mm, zresztą tak jak wszyscy ludzie potrzebują obecności drugiego człowieka i tego, by móc z nimi porozmawiać. Ym, Także to było takie piękne, że oni chcieli się otwierać i rozmawiać i, i chcieli moją obecność tam.
To bardzo miłe. Edward mówił o akrobacjach, które przywieźli chłopcy do Polski. To może zaprezentujmy je teraz telewidzom, aby również mogli zobaczyć, na co stać naszych młodych gości.
No, są to wspaniali akrobaci. Faktycznie jestem pełen podziwu wszędzie, gdzie pojawiliśmy się, to chłopaki wzbudzają niesamowity entuzjazm, niesamowitą radość.
No więc popatrzmy my również, na co fizycznie stać i jak prezentują się młodzi Ugandyjczycy z Namugongo, którzy wraz z księżmi Salezjanami, aż tutaj w tym przypadku z księdzem Ryszardem Józwiakiem, przyjechali do naszego studia.